Witam. E, mija dzień. Ja tam walczę u siebie z tarasem, ale już z tą dechą podłogową. Mm, prawie mam koniec, ale oczywiście zabrakło dwie sztuki. Mm, czyli trzeba będzie znowu gdzieś jechać dokupić. No ale nie o tym dzisiaj. E, do Andrzeja przyjechały okna, więc pójdziemy, zobaczymy, bo tam dzisiaj zaczęli już robić. E, tych okienek trochę jest, więc w ciągu dnia wiadomo się nie wyrobią. To zejdzie pewnie ze dwa, może trzy dni, bo to i brama garażowa, i drzwi wejściowe. Także taki kompleksowo będzie już chałupa zamknięta. Co tam miałem jeszcze powiedzieć? Aha, no yy, idziemy, zobaczymy, jak to wygląda, jak się tam firma spisała. Yy, okna ogólnie, ja tam nie będę ukrywał, z jakiej firmy, pokażę wam, yy, bo to z tej samej firmy, co ja mam u siebie w domu. Także ktoś tam może powiedzieć, że dobre, ktoś inny pewnie powie, że to niedobre. Ja tam sumarycznie nie narzekam na nie. Nie miałem jak do tej pory tam problemów z nimi, nie trzeba było nic regulować. A nie no, suwane, suwankę tam troszkę, klamkę trzeba było podregulować. Ale to ponoć tak czasami bywa, że najpierw się wstawia, a potem trzeba coś tam czasami jeszcze poprawić. Poza tym nie mam co narzekać, więc, więc co tam będę za długo opowiadał. Gorzej, że chyba nie ma już Andrzeja, czyli będziemy robili włamanie. Zobaczymy zaraz. Tu kolega robi płot, Kamil, i już gdzieś wyjeżdża. <laughs> Time out. <laughs> Muszę na chwilkę, bo kolega Kamil jeździ samochodem takim, którego nie trzeba pokazywać. Kamil walczy tutaj z ogrodzeniem też, decha malowana. Tak sobie zażyczył, żeby takie mieć. I ma. A tu idziemy dalej. No, troszkę coś tam widać już. E, Czyli musimy obejść tak dookoła trochę, z tamtą drugą bramą wejść. Bo tu mamy teren prywatny, zakaz wjazdu. Niestety, Luna, pilnujesz, pilnujesz tutaj obozowiska naszego? Pilnuję, więc jak widzę, już z tej strony są powstawiane, tam od tyłu też. Czyli tu kuchnia obrobiona. Mówiłem wam, że to te same okna z tej samej firmy, co i ja mam, czyli z Drutexu. Zamówione tutaj u lokalnego przedstawiciela. Tam gdzieś na zdjęciach będzie widać u kogo. Kto tam się orientuje, to i tak wie, gdzie Drutex w Ełku się kupuje. Gdzie te okna się kupuje. Firma od imienia, czyli Łukasza. Żeby już tam nie było, że nie powiedziałem na przykład. I tak tam większość osób, które tu mieszka, to wie o tym. No i co? Luna, chodź tutaj. Chodź tutaj na podwórko. Chodź.
I zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Eee, czyli ciepły montaż. Już widzę. Eee, ciepłe parapety. Kolega, sąsiad pobiegł sobie. Eee, biega tu często. Bałagan jak na budowie. Tu musiał trochę Andrzej wywalać te progi, bo miał zamurowane wcześniej jeden bloczek. Te okna będą na poszerzeniach, więc ten bloczek do niczego się nie nadawał i został wyrzucony. I dlatego teraz trochę śmieci. Jak to wygląda od środka? No, taśmy jeszcze nie przyklejane. A, jeszcze pianki też nie ma, czyli tylko na razie na sucho y, powstawiane. Y, I co? No, tutaj tak, przy takich oknach to tam za dużo chyba nie ma co pokazywać, prawda? Duże okno na jutro, drzwi na jutro. Jak widzę, teraz tutaj ciemno niestety już jest, bo to już jest popołudnie. Mm. Tak samo tutaj, czyli okna w sumie dużo jest już powstawianych, ale, ale ogólnie jeszcze to trwa. Przyjdziemy się, tutaj też jest wstawione. Leżą styropiany jakieś takie, to nie chciałem pokazywać za bardzo. No i tutaj też jest już wstawione, czyli tylko e, pianka, no i potem przykleić tą taśmę, ten ciepły montaż. E, słuchajcie, tak szczerze wam powiem, ten ciepły montaż to taka marketingowa ściema, no ale jest jak jest, teraz większość osób tak robi. On dla termiki domu zupełnie nic nie daje. No ale e, przejdziemy troszkę w inne miejsce, gdzie jest widniej, na zewnątrz może. To wam zaraz też o nim troszkę opowiem. E, I tyle, no. Tutaj też jak widać wywalony bloczek ten. To niektórzy stawiają na te bloczki, ale ogólnie nie. Tu jak mamy ciepły montaż, to trzeba tak, tam każdy już powinien wiedzieć, pewnie ten, kto tam się interesuje tym, jak nie, to firma wam powie, że powinny być przygotowane glefy lekko zaciągnięte klejem, no najlepiej klejem takim zwykłym do siatki, do glazury nawet, czy do czego, żeby te taśmy potem, które tu się przykleja, żeby fajnie się trzymały, bo jak przyklejamy do pustaka czy do jakiegoś innego materiału, to one nie zawsze się trzymają i sobie furgoczą. No i co, tak to wygląda na teraz. Jak widzimy, jeszcze też nie pooklejane, tam są te, te zapasy na rogach, takie porobione pętelki. Także tutaj nie ma co e, mówić, że coś jest źle, bo jest ok, moim zdaniem. Zobaczymy, jak to będzie potem działało, prawda? Jak już się powstawia i będzie się otwierało, one nie będą chciały się otworzyć na przykład. Nie, żartuję oczywiście, to nie ma najczęściej problemu. Mm, zaraz wam powiem też, ile te okna tu kosztowały. Jest ich trochę ogólnie. Brama garażowa podwójna, drzwi tu takie do kotłowni boczne i tam drzwi do wejściowe. No razem gdzieś około pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Także te ceny są niezłe. Drutex, jak wiecie, ma swój profil, czyli nie robi na czyimś, tylko na swoim, tak samo jak tutaj firma nasza lokalna. I tyle, czyli tutaj już mają te duże okna, jeszcze tylko tam powstawiają, to jutro, jutro pewnie popiankują wszystko już i poklejają te taśmy. I pewnie zaczną coś tu może z bramą albo z drzwiami wejściowymi. Dwie osoby były, także to w miarę sprawnie idzie. Nie ma co tam jakoś mówić, że nie, bo idzie ok. Ja byłem tutaj w dzień, jak oni robili, ale mm, muzyka tutaj grała, to ludzie, wiecie, na budowach często tej muzyki słuchają, a ja wtedy nie mogę nagrywać niestety. Więc dlatego w czasie pracy, z czasu pracy będzie tylko trochę zdjęć. No i tak to wygląda, czyli pomału, pomału dom będzie pomału przypominał dom. Zobaczymy, czy dla Agnieszki kolor się spodoba. Bo coś tutaj mm, miał być chyba orzech, nie wiem, orzech czekoladowy czy coś takiego. A jest jakiś brązowy. Ale to zupełnie często tak jest. Najpierw wybieracie, wam coś się podoba, później przyjeżdża i się jakoś wydaje, że to inny kolor. Ale nie, to jest ten sam kolor. Taki właśnie ciemny, brązowy, pasuje do rynny. Nazywają teraz, wiecie, jakieś tam wynalazki, nie wiadomo co. Że to jest właśnie taki brąz, orzech czekoladowy, no. Wymyślone, co nie? A ogólnie to jakiś brąz tam, ciemny, ciemny brąz. Parapet. Tutaj o tych parapetach też pamiętajcie, że e, po zamontowaniu okien zaciągnąć je klejem, bo potrafią się e, na słońcu, na dłuż, jak dłużej przebywają na słońcu, tak samo jak ze styropianem ciemnym, po prostu się utlenia i robi się taki, no, pył. Wyrzuca się to potem. Także od razu, jeżeli ktoś tam wstawia coś tam i najczęściej firmą teraz się wstawia, bo to na osiem procent V A T u, więc wychodzi, jakbyśmy kupowali na przykład to na dwadzieścia trzy, to wyszłoby prawie pewnie to samo, co na osiem procent i firma montuje, także myślę, że jest ok. I co? I tutaj pamiętać też zaciągnąć od razu klejem po robocie, żeby tam nie, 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 nie utleniał się właśnie ten styropian. Czasami jest lepszy, czasami jest gorszy, to to ja akurat zaciągnąłem dość szybko, ale sąsiad nie zaciągnął i po dwóch miesiącach miał już tam taki, no po prostu się łuszczy ten styropian, tak? Się kulkuje. Tyle, czyli ile ich tych okien jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć z małymi.
dziesięć okien, w tym dwa duże, ale nie suwanki, tylko otwierane. Część fiksów, czyli dziesięć okien, drzwi garażowe, drzwi wejściowe i tutaj te drzwi do kotłowni, pięćdziesiąt tysięcy. No niestety jest jak jest. W ubiegłym roku pewnie by to kosztowało gdzieś ze trzydzieści, może dwadzieścia pięć trzydzieści, a teraz już jest coraz drożej. Znajomy też w innej miejscowości zamawiał teraz okna, też mniej jeszcze jak tutaj, tylko na innej profilu, cztery dychy. Także niestety tania budowa domu teraz nie jest. Dobra, no tu nagadałem się troszkę tam w środku, troszkę tu na zewnątrz. Nie ma co tu za wiele coś tam opowiadać. Teraz najczęściej firmy jednak starają się robić dobrze w miarę. Tu firma Łukasza już długo na rynku istnieje. Ci sami ludzie nawet co u mnie robili, czyli dwa lata temu pracowali już i wstawiali okna i teraz, czyli tam jest wszystko chyba ok, bo wiecie, jak jest coś nie tak, to ludzi się zmienia, a tutaj wygląda, że jest wszystko ok, także jak ktoś by tam chciał, to ja ogólnie polecam, no, no bo co, ja nie narzekam, mam nadzieję, że Andrzej też nie będzie narzekał, więc, więc kto tam ma ochotę, to kierować się na Mickiewicza w Ełku. Dobra, kończymy, nie ma co tutaj na razie więcej pokazywać. Budowa jak budowa, tutaj też przygotowane do bramy garażowej, dana dodatkowa, dodatkowy styropian pięć centymetrów, ja dawałem dziesięć. No i oczywiście tutaj już będzie ciemno, zaciągnięte też te otynkowane już ściany. Tu góra i tamta strona. Po to, że jak później przyjdzie tutaj brama ta garażowa, to żeby już było do czego przymocować, żeby potem się nie bawić z tynkami i z tymi. Ta ściana najlepiej jak jest zawsze już zatynkowana. Tyle, no. Nie ma co tu więcej mówić. Ten styropian się daje po to, że żeby zamknąć jak gdyby całość ściany, tak? <clears throat> Można dać grubszy, tutaj Andrzej chciał po prostu szerszy ten wjazd, więc nie chciał już też go jeszcze bardziej powężać. To trzeba już pomyśleć od razu i na przykład zamawiamy bramę <clears throat> troszkę szerszą, a żeby zostawić sobie te dwadzieścia centymetrów na ten styropian z lewej, z prawej strony dodatkowo, bo szyny nie mogą być zamontowane tu, gdzie jest styropian ten, tylko muszą być już na ścianie, więc wtedy bramę odpowiednio szerszą, to dwadzieścia trzydzieści centymetrów i tak to działa. Tyle. Dobra, lecimy, bo y, trzeba załatwić dwie dechy. Już dzisiaj nie załatwię, bo jest późno, ale jutro z rana gdzieś polecę. Dzwoniłem do y, Żarnowa, niestety nie ma pan trzynastki tej tarasowej. Dopiero w październiku będzie znowu robił, bo tam dosycha drewno w klocu, nie wiem czy w klocu, czy w tych takich belkach. Dopiero potem puszcza to na, na te wszystkie maszyny i robi z tego dechę. No nie jest taka mokra decha, jak by komuś się wydawało. Zresztą jak wam tam mówiłem, z tymi mokrymi dechami to potem często jest problem i, i może być yy, niefajnie, no. Słuchajcie, nawet antena telewizyjna już jest, widzicie?
Andrzej jak przyjechał z Islandii, to był na kwarantannie, a wtedy były mistrzostwa chyba Europy. Co to było? Nie, czy to, co to było? Jakaś mecze w piłce nożnej w każdym bądź razie. Kurczę, zapomniałem, co to było w czerwcu. No i sobie tutaj nocował w namiociku, a tu oglądał telewizję. Dobra, na razie trzymajcie się, także pozdrawiam. Miłego wieczorku albo już miłego tygodnia nowego. Trzeba dalej niestety pracować.